Witam was, moi kochani, bardzo serdecznie z tej strony Ksentos i witam was w kolejnym odcinku, którego w sumie dawno nie było, ale gramy sobie dalej w Don't Starve, tak? Pykamy w Don't Starve, szczerze, pomału nudzi mi się ta gra, tak wiem, what the fuck, coś kurwa, co ci się dzieje po 4 dniach, co ja gadam, po 4 odcinkach nudzi ci się gra, no szczerze, ja nie wiem, co tutaj mam robić i gdybym grał kiedyś w tą grę, ogarniałbym ją trochę bardziej, to na pewno byłoby lepiej, ale no nie ogarniam jej zbytnio, tak powiem szczerze, no nie ogarniam jej zbytnio. Co my tu mamy? No w sumie z żarciem się jakoś trzymamy. Nasz Zbysiu ma brodę, jak widzicie. No i co ja mogę zrobić szczerze? No bo naprawdę nie wiem. W sumie na razie z łapki sobie możemy to wziąć i... Myślę, to możemy sobie w ogóle posadzić gdzieś. Plant, okej. Mamy szósty dzień. Nie wiem, co po jakim dniu się dzieje, bo słyszałem, że po iluś dniach może się coś tutaj stać. Jednakże nie wiem co. Ale dobra, lecimy dalej. Tam postawiłem borówki, ale widzę, że dalej żaden królik się nie złapał. A więc wielka szkoda. No ale cóż, lecimy dalej. Dzisiaj myślę, znowu damy sobie w Explore. Wezmę sobie, nie wiem, kilof do łapki. No i cóż, dalej dajemy sobie w Explore. Tym razem pójdziemy sobie gdzieś tutaj na lewo bardziej. Poeksplorować mapę. Blele, a język mi się plącze. Pójdziemy tak, pójdziemy w lewo, trochę do góry. I może nie, znajdziemy, przydałyby się ogólnie bawoły, bo wiem, że w tej grze występują bawoły. Przydałyby się one choćby z tego względu, żeby dały nam kupę, gówno. Tak, bo ich kupa jest potrzebna do, że tak powiem, nie wiem jakby to powiedzieć właściwie, obsiania, coś takiego, tych krzaczków z malinami. Malinami? Maliny? Chwila, jak to się nazywa? Mam coś w plecaku. <gasps> Dawaj plecak. No, dobra. Tych kamyczków mamy dosyć sporo, nie wiem, czy mam je zbierać, ale w sumie mogę sobie kilka takich kamyków pozbierać. Wiadomo, kamyków nigdy chyba za mało, czy tam za dużo. No i dobrze, no mówię, dajemy głównie w Explore. Tu już widzę, że kończy się wyspa pomału, co niezbyt do końca mnie cieszy, ale... Co to? O kurde, jakiś nowy biom, że tak powiedzmy sobie. A i tu już się kończy wyspa. Dupa, dalej sobie nie poeksplorujemy. Ale możemy dalej sobie pozbierać na przykład kamyczki. Tak, bo kamyczki to jest kurwa najważniejsza rzecz w tej grze. Dobrze, rozbijmy to sobie. Co to jest w ogóle? To jest jakiś taki dziwny kamyczek. Jest złoto. Fuck yeah. Dobra. Widzę, że... <gasps> LOL. Poszedłem na przygodę. Co to? Nie, na razie nie. <laughs> Ale widzę, że jestem też idiotą, bo poszedłem na wyprawę, nie wziąłem sobie żadnego jedzonka. Dobra, tu musimy iść, czyli idziemy do przodu i trochę w dół. Nie wziąłem sobie na wyprawę żadnego jedzonka, czyli jestem po prostu konkretnym debilem. Ale spokojnie, spokojnie, zaraz się wrócimy, weźmiemy coś do żarcia. Tu jest strasznie dużo kamyczków, szczerze. Skopmy sobie może jeszcze jeden. Chyba z tych takich kamyczków, od tych takich, widzicie, z takimi ryskami, wypada złoto. Tak mi się przynajmniej wydaje. Gdyż na przykład jak skopiemy ten... A, nie mamy czym kopać. Dobra, na szybko złożymy kilof. Pyk, i mamy znowu czym kopać. I jak się nie mylę, z takich kamyczków nie wypada złoto. Wypada tylko ten nitr, do czego naprawdę nie wiem, O Boże, odbiło mi się. Nie wiem naprawdę, do czego jest ten litr, ale coś tak czuję, że kiedyś chyba muszę sobie... Jagód... Co to jest? Nie, berry. Berry to są jagody chyba. Nie wiem, w każdym razie żarcie. I jest. Fuck you, bitch. No to moi kochani, dzisiaj mamy królika na obiad. Trzeba rozpalić. Właśnie, zapomniałem sobie wziąć w ogóle jakiekolwiek jedzenie. Dobra, zjedzmy grzyba. Gówno nam dał. Dobra, to zjedzmy sobie borówki, maliny, grzyb. Nie, to nie jest grzyb, ty idioto. Dobrze, rozpalmy sobie tutaj. Dobra, na razie tyle starczy, bo chcę tylko upiec tego króliczka. Słyszałem taki dziwny dźwięk, jakby takie aaa! Ale na razie nie będziemy go jeść. Dobra, mam tu jakieś... Zaczęło padać. Fuck. Nie ten przycisk. Zaczęło padać, a ogień dalej się pali. No fizyka, fuck yeah. Tak, z angielskiego mam kapę. Dobra, dawaj drzewo. Dawaj drzewo. A, Boże. Dawaj drzewo. No, kopaj. No, co jest? Kopaj. Boing, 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 boing. I pyk. Zajebiście. Dobra. Jeszcze coś? Nie, nie kop. Dobra, widzę, że mamy jeszcze trochę do końca dnia. W ogóle przydałoby się tam coś podłożyć, ale nie mamy zbytnio co. Ham! W takim razie dajmy w Explore w drugą część mapy. No tam jest krzak. Aha, to jest ten krzaczek. Fuck. Dobra. Kwiatuszek, nie to kwiatek. Może uda nam się... Kurde, wiedziałem, że nam się nie uda. Myślałem, że tak miałem tak gdzieś pierdolło. Miałem cichą nadzieję, że po prostu uda nam się zebrać jakoś, ale jednak nie. Co jest naprawdę no trochę szkoda, szczerze, ale tam, jeśli to teraz słyszeliście, to był samochód za oknem. Takie wum. Ale pierdzielę głupoty cały czas. <gasps> Tu będą bawoły. Ja wam to mówię. Tu jest masa królików w ogóle widzę. Aha, my tu już odkrywamy w ogóle nowe tereny. No dobra, w ogóle nauczyłem się wchodzić w mapę na tabie, bo w poprzednich... Co to jest? Witam was, moi kochani, bo po krótkim cięciu jednakże mój wujek wszedł mi do pokoju, no i musiałem robić cięcie, ale widzę tutaj jakieś, nie wiem co to jest i szczerze boję się tego, dlatego na razie to sobie odpuścimy. Ale widzę, że zbliża się noc, a więc wrócimy sobie do naszego... Znowu gdzieś chyba pieprzyło, bo mi się wydawało. W każdym razie wrócimy sobie do naszego obozu, który jest... <gasps> Łoż ty w pipkę, trochę daleko. No nie, bo... Boże, wystraszyłem się aż. To jest nie fair, ta gra jest gorsza niż Slender. Nie no dobra, nie jest gorsza niż Slender, ale jest za to bardzo fajna jako przygodówka. Znaczy przygodówka. Gra typu przetrwanie bardziej niż przygodówka. No i niech ten deszcz przestanie padać. Fuck.
Deszczu, przestań padać. Już, teraz, rozkazuję ci. O fuck, o fuck, jeszcze jagódki, jagódki najważniejsze. Jebać życie. Jagody ważniejsze. Dobra, ziomek, rozpalaj. Dawaj szybko to. O lol, mam tylko jedną trawę. Dobra, deskami dzisiaj będziemy palić. Pyk, zajebiaszczo. Teraz możemy sobie w ogóle mam Co ja zrobiłem? Aha, to jest tutaj. Mam cały czas lekki spadek FPS-ów, że są lagi. Ja nie wiem, czym są spowodowane te lagi. No ale dobra, no. 8. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Zeżarłem wszystko, serio. Mam tylko jedno mięsko. Dobra. O cholera, nie wiem, czy znowu coś czegoś nie ucięło. W każdym razie, nie wiem, czemu zmienił się lekko obraz. Dobra, Boże, jakie ja mam dzisiaj problemy z nagrywaniem. Czy jest tutaj Luxura Excel? O Boże! Można tworzyć itemy. Aha, Alchemy Engine. Alchemy, aha, dobra, trochę nam jest tego potrzebne do Alchemy Engine, ale na pewno sobie stworzymy. Tylko ja patrzę, czy jest tu coś takiego jak jakiś miecz albo coś. Widło sobie. Zajebiście. Nie wiem, czy widły służą do bicia. Nie, widły. Nie, widły służą do kopania. Okej. Ale mamy za to ładną ziemię <laughs> wokół tego. Boże, jak ja jestem idiotą. Dobra, mniejsza o to. Mówię, ciekawe jak ja to wyedytuję. Tu się ekran zmniejsza, tu ktoś wchodzi mi do pokoju, tu to, tu tamto, tu tamto, Boże. Ile problemów. Nie, zostaw już te widły. Open chest. Nie, nie ogień, tylko chest. A, swędzi mnie. Nieważne gdzie. Mamy 3 złotka, no okej. Chyba moim kolejnym, że tak powiem, nie zadaniem, a ociul, mam tyle drewna, nawet nie wiedziałem. Moim kolejnym, że tak powiem, tym, czym będę chciał wykonać, to będzie chyba Alchemy Engine. I mam nadzieję, że postaramy się go dzisiaj. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze uda nam się go wykonać, w co wątpię trochę. Ale może nie, to zostawiamy. Weźmy, nie, dobra, widłów na razie sobie nie bierzemy. Widłów, lol. Ale tak, kamyczki, nie te kamyczki, sorry. Patyczki, tu mamy resztę, tak. Nie, ogień, Boże. To. Niter nie. To możemy na razie pieprzyć do plecaka, okej. Dobra. Widzę, że pomału kończy się noc. Dobrze, a ja sobie popatrzę, co potrzebujemy na ten Alchemy Engine. Na Alchemy Engine potrzebujemy 4 razy deski. Deski robimy chyba tu. Nie, tu. Deski. 1, 2, już nam brakuje, fuck. Dobra, bierzemy siekierę. Nie bez powodu tworzyliśmy ten cały las. A teraz sobie skopiemy. No kopaj. O, ziomuś, aż tyle ci to zajmuje. To jest nie fajnie, ale trawę też może wziąć, czemu nie?
Dobra, i kolejne drzewo kopiemy. Musimy mieć 4 deski. Nie wiem, jak się robi kamień, ten oszlifowany, jakby to takie kostki. Dup, wiedziałem. Nie wiem, jak się robi te oszlifowane kostki. Znaczy, <laughs> na jednego strzału, okej. Kamienia, ale pewnie jakoś łatwo. Nie, już nie kop na razie. Chociaż nie no, przydałoby się jeszcze jedno drzewko. No to jeszcze jedno drzewko możemy wykopać. I nie wiem, w następnym odcinku, który nagram, nie wiem szczerze kiedy, może pójdziemy sobie obadamy na przykład, bo ja wiem, na przykład, co moglibyśmy iść sobie obadać? Te pieski, o, tylko one mogą nas zabić, to jest trochę niefajne, ale tam, tam. Oj tam, oj tam. Dobra, musimy iść na chwilę tu. Dalej, deski. 3, 4. Dobra, mamy deski, następnie kamień. Jak się robi kamień? Papieros, stone. Aha, bo ja nie mam przy sobie kamienia. Open chest. No wracaj, nie tak, jak to było? To było tak? Nie, to było tak, okej, Boże. Boże. Dobra, otwórz tą skrzynkę. Bierzemy nasz cały kamień, jaki mamy, w końcu się do czegoś on przyda. Tak, bo teraz mi się trochę pomyliło z Minecraftem, tak. To. Stone. Ile tego potrzebowaliśmy? No nie pamiętam już nawet, ile tego Stone'a. Gdzie to jest? Dwa. No dobra. Gdzie to? To. Nie. Dawaj to. Raz. Dwa. Dobra. Możemy sobie to odłożyć, to i te deski. Dajmy sobie to tak, żeby było wiadomo. Musimy iść po więcej złota. Na razie mamy ile? Mamy 3 złota. No dobra, no nie ma... No, przepraszam. Nie ma aż tak źle. Jeszcze potrzebujemy kolejne 3. I stworzymy sobie alchemię. Czyli ja widziałem, że nie wiem, kiedyś nie było tego. Ja kiedyś nie miałem tej gry, ale oglądałem różne let's playe i tak dalej. I chyba kiedyś nie było itemków w sensie, że ze złota. O, dwa kawałki aż nam sypło, no grubo. I wiecie co, w sumie stworzymy sobie od razu, weźmiemy sobie trochę więcej tych kawałków złota, jak nam się uda. Mamy już na Alchemy Engine, to jest coś. <clears throat> Dobra, polećmy sobie zrobić ten Alchemy Engine. O Boże. Biegnij, Zbysiu, biegnij. Dawaj, biegnij, no. No dobry Zbysiu, no. Szyszka. Posadzimy sobie jeszcze więcej tych drzewek, żeby drzewiec nie przyszedł zły, zły pan. Dobra, jeszcze tu i tu. Jesteśmy osaczeni przez... <gasps> Tak jest. Złapał się wreszcie królikałek. Królikałek, kał chyba sam. Królikał, królikał, o. Złapał się królikał. A na razie go sobie zostawię. Włożę go do skrzyni, niech tam sobie siedzi. Dobra, hop. Weź jeszcze resztę itemków, czyli to i to.
Dobra, i teraz idziemy i gdzieś tu Science Alchemy Engine. Gdzie by sobie postawić nasz Alchemy Engine? Myślę, że po drugiej stronie to by było tak fajnie. O, tak blisko ognia, chociaż blisko ognia, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, i teraz możemy... Sorry wielkie, ale idę jeszcze po złoto, o ile zdążę. No tak, pójdziemy po złoto i będziemy kończyć odcineczek. Odcineczek taki trochę z dupy, bo akurat tak, wiecie, wyszłem sobie na komputer i tak stwierdziłem, nagram sobie odcinek z Don't Starve, gdyż dawno nie było, a odcinek wyszedł w miarę miło, nie było tyle śmiechu, chichu i tak dalej, co zazwyczaj na przykład przy postalu, ale myślę, że było równie zabawnie, znaczy zabawnie, równie fajnie było. Dobrze, a więc szukamy kamyczka. No, musisz dropnąć mi złoto. Kochani, jeszcze na chwilkę, mała. Dawaj, start. Tutaj włączam pauzę. Dobra, kochani, witam was z powrotem. Cięcie było spowodowane tym, że znowu ktoś mi musiał wleźć do pokoju i tak dalej. Kurwa, wiem. <gasps> Przepraszam za przekleństwo. Ojej, teraz mi się tak wymskło do dupy trochę. Wiem, że tak przeklinasz, przeklinasz, a to ci się nagle niby wymskło. No sorry, wielkie kochani. Dobra, ty, tylko jednak te kamyczki dają złoto. Ja sobie od razu skopię dwa, skoro są obok siebie. O, w pupę. O, w pytonga, tak powiedzmy. Mam tylko jedno złoto. A dobra, trzeba iść już do obozu. No cóż, no niestety nie pokażę wam dzisiaj tworzenia Golden AXE, ale mam nadzieję, że odcinek i tak bardzo wam się podobał. Chwila, dobiegniesz, Zbyszek. Dawaj, ile masz na 60, co? Zbysiu. Muszę znowu rozpalić, znowu nie mam czym. Jest trochę do dupy. Chwila, bo tu miałem, o właśnie. Dobra, kochani, a więc ja się już z wami będę żegnał. Wiem, że tyle cięć i tak dalej, przepraszam za to bardzo. Jak nigdy nie robiłem cięć, tak teraz jakoś tak. <gasps> Mogę coś zrobić? Czym się zdawało? Ja podbiegnę tu. Nie, nie, to tylko tu. Mech, dobra. A my co, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek bardzo wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, komentarz, bądź też zasubskrybujcie mój kanał. I co, do następnego. Trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.